Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem, e, tak jak widzicie, troszkę będzie porównywania, ale głównie skupię się na tym e, nowym piwie z BrewDoga Post Punk. Jest to tropikalna I P A, e, pięć przecinek cztery procent alkoholu, czyli tyle samo co nowsza wersja e, Punk I P A. Dlatego ją tutaj, <clears throat> że tak powiem, e, przyniosłem, zaprosiłem do współpracy. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie. Czyli to jest to w oryginalnej szklance. Co będę mam jedną, dlatego jest taka różnica, ale to przynajmniej pozwala rozróżnić, która szklanka jest która. <clears throat> Tropic it like it's hot. Ja wiem. Składniki: woda, słód jęczmienny, drożdże, chmiele, naturalne aromaty. Tada! I macie tropikalne I P A z aromatami. No kurna, zero wysiłku. Od razu to mówię. E, jakby dodali owoców, no to jeszcze. Jakby się postarali zrobić te, to tropikalne I P A, e, z samych chmieli, to by było super, to by było kraftowe. A nie, dodali aromaty, już jest ok, nie? Ostatnio BrewDog idzie na łatwiznę. Barwa złocista, klarowna. Yy, niewielka piana, chociaż na nalewaniu zobaczycie, że bardzo się pieni. Aromat <clears throat> niezbyt duży. Tropikalne owoce, guawa, e, marakuja, gdzieś tam może w głębi e, mango, ale tak ja bym to określił jako e, sałatkę owocową i tyle. No, nie za dużo tego. Słodkawe. Są te owoce egzotyczne, rzeczywiście, ale takie niesoczyste są, wiecie, sztucznawe.
No jest ta marakuja, jest guawa i gdzieś tam jaka sałatka owocowa gdzieś spod spodu też jeszcze wychodzi. E, w miarę fajna słodowość, ale tak powiedzmy na średnim poziomie. Goryczki brak. Całość jest taka dosyć lekka. Słodowość nie jest jakaś zbyt ciężka. Goryczka prawie nieistniejąca. Może lekkie, chemiczne, retronosowo, e, takie nuty. No nie jest wspaniałe. No, trąci taką sztucznawą nutą, ale nie jest najgorsze. Nie, nie. Nie to, żeby było paskudne i niepijalne. Nie, nie. <clears throat> Ale wiecie, że to nie są naturalne aromaty i, i smaki. Zobaczymy, jak to nowoczesne Punk I P A smakuje. Też ma pięć przecinek cztery. Hmm. Bym powiedział, że ciekawsze jest. Aromat jest trochę słodowości, ale też trochę takich nut e, ziołowo-iglastych. No, na niskim poziomie. Na niskim poziomie. Trochę większe nasycenie. Słodowość mniej więcej na tym samym poziomie, ale jest goryczka. Lekko ziołowo-ziemista. Może trochę grejpfruta. <clears throat> Ale też nie umywa się do pierwszej wersji. <clears throat> Na końcu filmu zamieszczę Wam link do oryginalnej wersji. dwa tysiące szesnasty. Ah, to było coś. To była rewelacja. A teraz to jest takie... Bym powiedział, że to jest Pale Ale, a nie, a nie I P A. Ale i tak wydaje mi się, że to Punk I P A jest ciekawsze e, niż to Post Punk. Chociaż jak ktoś lubi słodsze piwa, to to może mu bardziej smakować. Mhm. Zdecydowanie słodsze, ale czuć tą chemię. Czuć tą sztuczność troszeczkę. Nie jest źle. Nie jest tak, że czujecie normalnie tak, jakbyście szampon pili. Nie.
<clears throat> Ale to nie jest to, co prawdziwe owoce lub duża ilość odpowiednich chmieli. Nie. To są sztuczne aromaty, niestety. <sighs> Czy ja to lubię? Niekoniecznie, nie sięgnąłbym po to. Czy sięgnąłbym z powrotem po Punk I P A? Też bym nie sięgnął. To już nie jest to samo. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Jak próbowaliście to piwo, to czy wam odpowiada, czy nie. Ja się zgodzę ze wszystkim. Tak? Możecie się ze mną nie zgadzać. Ja to lubię nawet. I czy wolelibyście zwykłe Punk I P A, czy to? Mam nadzieję, że ta recenzja wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No przez to nie opuśćcie żadnej nowej ale degustacji, no przynajmniej taką nadzieję. Przekażcie ten film swoim znajomym. Zdecydowanie. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.